Wszystkim z tym, że wśród tych, którzy zginęli w katastrofie pod Smoleńskiem, byli wrocławianie i to byli ludzie bardzo związani z historią miasta. Mówię o Oli Natalisiak i Władysławie Stasiaku. Wrocław na tej mapie pamięci odgrywa istotną rolę do tego stopnia, że wielu z nas się zastanawia, gdzie być, tak?
Mhm.
I wybiera Wrocław jako miejsce upamiętnienia tych z naszej społeczności, którzy zginęli w katastrofie.
Z jednej strony jest pamięć, refleksja, ale z drugiej strony jest też pytanie, to znaczy takie pytanie o to, o prawdę, czy uda się ustalić, dociec.
Wymaga sprawiedliwość i powaga państwowa. Sprawiedliwość wobec ludzi i powaga Rzeczypospolitej. I musimy to ustalenie dokonać, choćby ono było przykre i trudne w stosunkach międzynarodowych, to musimy to zrobić. Miałem nadzieję, że to się stanie przed pierwszą rocznicą, ale wszyscy wiemy, że zarówno polskie śledztwo, jak i opinia komitetu pana ministra Millera nie została jeszcze sformułowana, a też nie wiemy, czy one zamkną kwestię. Także to jest kwestia najbliższych miesięcy, ale musimy to zrobić tu. Nie można kapitulować, nie ma mowy o wygodzie. To jest kwestia sprawiedliwości i powagi państwa polskiego.
Jeszcze na koniec jedno pytanie o tablicę. Komentarz do tablic, wymiany tablic.
To jest kolejny przykład agresywności i relatywizowania prawdy przez stronę rosyjską. Już nikt nie może mieć złudzeń, że mamy do czynienia ze złą wolą. I ze względu na treść tego, co zrobiono, i ze względu na formę, i ze względu na moment. Nie powinniśmy mieć złudzeń, tym bardziej powinniśmy dokończyć dzieło ustalenia prawdy i wyegzekwowania sprawiedliwości w tej kwestii.
Można podsumować krótko. Walka o pamięć trwa i pewnie będzie jeszcze trwać długo. Są tacy, których ta pamięć uwiera. Tyle.
Dziękujemy.